Panie redaktorze, Adam Andruszkiewicz, Młodzież Wszechpolska. Wspomniał pan redaktor w sumie dość słusznie, że polski naród ewoluuje w stronę żywiołu bardziej niestety w dzisiejszej Polsce po PRL-u. Natomiast z drugiej strony obserwujemy też taki efekt wśród młodego pokolenia, na przykładzie Marszu Niepodległości, kiedy kilkadziesiąt tysięcy młodych Polaków dzisiaj przyjeżdża do Warszawy za własne pieniądze po to, by iść pod pomnik Romana Dmowskiego. Więc czy pana redaktorze zdaniem jest jakaś taka nadzieja dość realna na przebudzenie tego młodego pokolenia, które wniesie i pobudzi resztę Polaków? Tak jak.
Ja jestem o tym przekonany, bo jak powiedziałem, nikt nie chce być analfabetą, a jeżeli nawet nim jest, nikt nie chce, żeby jego dzieci pozostały analfabetami. Problem ostatnich lat polegał na tym, że ta elita okrągłego stołu, która odniosła niewątpliwe zwycięstwo w III Rzeczpospolitej, postrzegana była jako ta siła, która da ludziom lepsze życie, <clears throat> czyli zrealizuje ich aspiracje poprzez obietnicę, że się wszyscy zeuropeizujemy. Staniemy się Europejczykami, wlejemy się do jakiegoś narodu europejskiego, zamiast, bo teraz, prawda, przez 20 lat tłumaczono ludziom w Polsce, że państwa narodowe to jest już jakaś przeżytek, dziękuję, tak, że to już jest anachronizm, nikt tak nie myśli, to się kończy, powstanie wielkie państwo europejskie, wielki naród europejski. Jeżeli ktoś się przywykł poruszać w tym fałszywym sposobie myślenia, to jest mu trudniej to zauważyć, chociaż też zauważy. Natomiast ludzie młodzi, którzy wchodzą, widzą ten fałsz od razu. To jest taka wspaniała cecha młodości, że ludzie młodzi dostrzegają pewne kłamstwa, do których starsi się przyzwyczaili, w związku z czym ich nie dostrzegają. I zadają pytania, które potrafią zburzyć całą piramidę autorytetów nabudowanych na jakimś kłamstwie, tak jak w sławnej bajce Andersena jedno proste pytanie zadane przez chłopca, czy jedno proste stwierdzenie, że król jest nagi, powoduje, że wszystkim dookoła zaczynają łuski z oczu spadać i zaczynają rozumieć, jakimi durniami byli i jak się dali na dudka wystrychnąć. Więc ludzie młodsi, jak sądzę, zauważają to szybciej, że nie ma żadnego narodu europejskiego i nie będzie żadnego narodu europejskiego. I nie ma żadnego państwa europejskiego i nie będzie państwa europejskiego, bo najprostszy przykład, jak się zdarzy cokolwiek, czy to jest rewolucja w Egipcie, czy to jest upadek banku Lehman Brothers, to ani jeden złamany dziennikarz nie idzie do prezydenta Unii Europejskiej pana Van Rompuya, ani do premiera Unii Europejskiej pana Barroso i nie pyta ich, co oni na ten temat sądzą. Ponieważ jeśli oni nawet cokolwiek sądzą, to nie ma to najmniejszego znaczenia. Znaczenie ma to i tam idą wszyscy dziennikarze pytać, co sądzi o tym kanclerz Niemiec, co sądzi o tym prezydent Francji, co oni między sobą ustalą, w co ewentualnie wciągną premiera Wielkiej Brytanii, Włoch, Hiszpanii, Austrii, krajów skandynawskich, prawda? I tak I tak się podejmuje i tak się będzie podejmować decyzje. Istnieją tylko państwa narodowe i nic więcej ponad poziomem ich nie ma. Jest organizacja międzynarodowa, w której te państwa narodowe załatwiają swoje interesy. I jeśli ktoś liczy na to, że coś Polsce da wyrzekanie się własnej tożsamości, bo dzięki temu dostaniemy tożsamość europejską, i jeśli ktoś liczy, że coś Polsce da wyrzekanie się własnego państwa polskiego, bo dzięki temu staniemy się lojalnymi obywatelami Europy, to niestety, nie chcę nikogo obrażać, ale został totalnie okłamany i powiedzmy, żeby nie używać brzydkiego słowa, jest naiwny. I ludzie okłamani no, zaczynają się budzić, poczynając właśnie od tych, którzy wchodzą w życie i dostrzegają, że coś jest nie tak. A nie chcę rozwijać tego wątku, bo długo bym mógł mówić, ale całe polskie życie publiczne opiera się na kłamstwach. Od początku do końca każdą rzecz, którą chwycimy i zaczniemy się dopytywać, to się okaże, że gdzieś tam u podstaw tego leży coś, co jest oczywistym fałszem. A potem jakby zostało przez całe gromady autorytetów nadmuchane i siłą tych autorytetów wtłoczone, no bo jeżeli tak mówi i Wajda, i tak mówi i profesor Davis, i profesor Brzeziński, i aktor Olbrychski, i noblista Miłosz, jak żył, też tak mówił, i wszyscy tak mówią, no to kto śmie być takim ćwokiem, takim nieinteligentnym człowiekiem, no jak to ulubiony pisarz właśnie, jak to ulubiony pisarz tamtej strony pisał w Ferdydurkę, Gałkiewicz chyba nie jest inteligentny, skoro takie pytania zadaje. I ten mechanizm milionów Gałkiewiczów, którzy się bali zadać proste pytania, bo byli nieinteligentni, znaczy akurat Gałkiewicz właśnie się nie bał. Gałkiewicz zadał i ja tak na to budzenie się, na ten ruch narodowy robiony przez młodych ludzi patrzę jak na... Może jest to uwarunkowane moją młodością, ponieważ ja pamiętam lata 80. czy jeszcze 70., kiedy byłem w szkole i gdzie też w którymś momencie nieuchronnie przychodził ten moment, że człowiek zaczynał odkrywać, że to się wszystko nie trzyma kupy. Jak to było z tą bitwą pod Leniną, że ona była takim wielkim sukcesem, to ja nie mogę z żadnego podręcznika się dowiedzieć, jak ona się skończyła. Poza tym, że się skończyła sukcesem. Co się stało z dowódcą jednego z pułków, który znika z kart tej chwalebnej historii? I dziesiątki takich pytań. Jak to, dlaczego, jeżeli ten Katyń zrobili Niemcy, to dlaczego o tym się nie mówi? I nie wolno mówić, bo przy wszystkich zbrodniach niemieckich bez przerwy mi trąbione całe dzieciństwo, prawda? Bez przerwy o Niemcach i w telewizji wszędzie, jak gonili hitlerowca, to mu opadały spodnie, jak to śpiewał Jacek Kleyff. A tu mi jednocześnie mówiono, że po pierwsze to Katynia nie było, a po drugie to go zrobili Niemcy.
I myślę, że dzisiaj człowiek, kiedy zada jakiekolwiek proste pytanie, prawda, jak to jest, że trotylu nie było i pochodził z II wojny światowej, no to akurat jest akurat najprostszy przykład rzeczy niedawny, ale myślę o takich sprawach no, podstawowych, ustrojowych, tak? Jak się nie, jakiekolwiek pytanie nie zadać, mówię, nie chcę rozwijać tego wątku, bo bym zaczął gadać bardzo długo, ale widzę w tym, no, że po prostu zachodzi wśród ludzi młodszych ode mnie o 20 parę lat dokładnie ten sam mechanizm, przychodzi ten sam moment, że ktoś się pyta, no i zadaje to pytanie, jak to jest, że to jest dobre, skoro to nie jest dobre? Jak to jest, że Unia Europejska do nas żywi i ubiera, skoro to my mamy ją ratować na przykład? No to już zostańmy na tym jednym przykładzie. Że wszyscy ciągle słyszymy, że dostajemy od nich kupę pieniędzy, ale się okazuje, że musimy ją ratować naszymi rezerwami walutowymi. No to kto kogo w końcu tutaj, prawda, ratuje? I takich pytań są dziesiątki i one wszystkie prowadzą do stwierdzenia, które ogólnie ujmuje taka formuła stworzona przez Philipa Keita Dicka, jednego z ulubionych pisarzy mojej młodości, który pisał, że jeżeli wszystko razem, co wiemy, zbierzemy do kupy, to wiemy tylko tyle, że coś tu cholernie się nie zgadza.